Wracałam do domu zrezygnowana. To było jedno z tych wrześniowych, uroczych popołudni, przesyconych jeszcze ciepłem lata, ale już z nutą wilgoci w powietrzu, zapowiadającą nadchodzącą jesień. W oknach domów, które mijałam, wciąż kwitły pelargonie, ogródki były pełne barwnych plam marcinków. Piękny dzień. Szłam i myślałam, że tak bardzo bym chciała trzymać Michała za rękę i iść z nim w stronę domu. Jego dłoń w mojej. Idziemy obok, rozmawiamy zwyczajnie, jak matka z synem. Zapytałabym go, synku, jak tam w szkole? Z kim się przyjaźnisz? Podoba ci się jakaś dziewczynka w klasie? Co dziś zjemy na obiad? Na co masz ochotę? Prowadziłam z nim dialogi w myślach. Gdyby to działo się naprawdę, niczego więcej nie potrzebowałabym do szczęścia. No, może tylko tego, żeby Andrzej mniej pił. Bo o tym, żeby zupełnie przestał, nawet nie marzyłam. Szłam i rozmyślałam, aż dotarłam do naszej ulicy, na końcu której znajdował się dawny poligon. Kiedyś ćwiczyli tam żołnierze. Teraz prawdziwy raj miały dzieci. Budowały sobie na zalesionym terenie szałasy, bawiły się w podchody, szukały grzybów. Zobaczyłam, że idą stamtąd moi chłopcy, Kuba i Jarek. Aż mi się ciepło zrobiło koło serca. Mamo! Jarek wołał do mnie i machał ręką. Mamo! Uśmiechnęłam się do nich, ale w środku byłam smutna. Dlaczego nie ma z nimi ich brata? Jaruś, Kubuś! Zawołałam. Chodźcie do domu, jesteście głodni? Tak, potwierdził gorliwie Jarek. Konia z kopytami byśmy zjedli. Ruszyliśmy w stronę domu. Po drodze jeden przez drugiego opowiadali mi o tym, co robili. Wpadli na pomysł nowego, zupełnie inaczej budowanego szałasu. Otworzyłam bramę, weszliśmy. Drzwi były zamknięte od środka. Pukam, pukam i cisza. Klucza nie miałam. Andrzej nie otwierał. Mamo, czemu drzwi są zamknięte? Kuba zdziwiony też przez chwilę szarpał za klamkę. Przecież tata jest w środku. To mnie zaniepokoiło. Dlaczego nie można ich otworzyć? Chciałam sprawdzić, zajrzeć przez okno. Przystawiłam drabinę. Tę samą, po której wchodziłam kiedyś, żeby zobaczyć, czy teściowa przetrzymuje u siebie Michałka. Wdrapałam się na nią, przyłożyłam twarz do szyby, osłaniając dłońmi, żeby lepiej widzieć, co jest w środku.
Boże, co tam się stało? Krew, miska, gumki. Jeden but pod stołem, wszystko zakrwawione. Boże, coś się stało, coś bardzo złego. Krzyknęłam przerażona. Cud, że nie spadłam z drabiny. Zeszłam najszybciej, jak mogłam i pobiegłam po Janka, kompana Andrzeja do picia. Potrzebowałam pomocy, żeby ktoś pomógł mi wyważyć drzwi, nawet wyrąbać je siekierą, cokolwiek, byle dostać się do środka. Zdyszana wpadłam do jego domu. Janek, chodź ze mną! Z trudem wychrypiałam przez ściśnięte gardło. Chodź szybko! U nas w domu coś złego się stało. Andrzej! Co, Andrzej? Janek wyszedł przed dom i spojrzał na mnie zdziwiony, ale też trochę przestraszony. Co się stało? A co ty jesteś taka blada? Drzwi zamknięte od środka. Zobaczyłam przez okno, że on... Zacięłam się. Chodź! Wróciliśmy niemal biegiem. Po drodze Janek powiedział mi, że przed południem go widział. Razem jeszcze z dwoma kumplami kupili alkohol i poszli się napić na poligon. No ale potem, mówił zdyszany, odprowadziliśmy go do drzwi. No, mówię ci, Grażyna, pod same drzwi. Nie zostawiliśmy go samego. Prosto do domu poszedł, zapewniał. Widziałem, że poszedł do domu. Janek przez chwilę nerwowo majstrował przy zamku, potem złapał za siekierę i rozwalił drzwi. Weszliśmy. Andrzej leżał martwy w kałuży krwi. Włosy mu posiwiały. Jego skóra była blada jak pergamin. Zrobił to, co mówił. Po mieszkaniu biegał przerażony kot. Chłopcy, którzy zostali na progu domu, chcieli wejść do środka, ale im nie pozwoliłam. Chodźcie stąd, zagarnęłam ich nerwowo. Pójdziemy do sąsiadki, pani Broni. Tam na mnie poczekacie. Niemal nie mogłam złapać tchu, ale przed nimi musiałam udawać silną. Mamo, co się stało tacie? Płakał Kuba. Co się stało? Jarek stał jak skamieniały, jak wrośnięty w ziemię. Nie wiedziałam, co powiedzieć dzieciom. Powtarzałam tylko mechanicznie. Nie denerwujcie się, wszystko będzie dobrze. Wyprowadziłam ich jak najszybciej, żeby niczego nie zobaczyli, żeby ten okropny widok nie pozostał im w pamięci. Najpierw trzeba było wezwać milicję. Przyjechali szybko, razem z prokuratorem.
Ty lepiej pójdź sobie, powiedziałam do Janka. Idź, bo będziesz miał kłopoty. Będą cię szarpać, przesłuchiwać. No coś ty, Grażyna, zaprotestował. Nie ma mowy, nie zostawię cię w takiej sytuacji. Policja i prokurator siedzieli do późnego wieczora. Spisywali zeznania, wypytywali mnie o wszystko. Opowiedziałam najdokładniej, jak umiałam, jak wyglądał dzisiejszy i ostatnie dni. Musiałam powiedzieć, że mąż często groził, że popełni samobójstwo. Grażyna, zobaczysz, że ja sobie kiedyś żyły podetnę, zobaczysz. Cytowałam milicjantom jego słowa. Ale ja mu nie wierzyłam, proszę pana. Sądziłam, że to takie pijackie gadanie. A on to naprawdę zrobił. Naprawdę. Ukryłam twarz w dłoniach i długo szlochałam. Z tego, jak wyglądało miejsce, w którym umarł, można było wysnuć wniosek, że Andrzej w którymś momencie zrozumiał, co zrobił i chciał się ratować. Próbował zawiązać sobie gumę powyżej zgięcia, żeby spowolnić upływ krwi. Prawdopodobnie był już zbyt słaby, żeby to powstrzymać. W dodatku był pijany, jak wyznał Janek. Tak pijany, że musieli go we dwóch prowadzić do domu. Paradoksalnie, gdyby został wtedy z nimi na poligonie, pewnie nic by się nie stało. Może tego dnia nie, ale skąd wiesz, co by było następnego, kolejnego i tak dalej? Zadała mi kiedyś dużo później pytanie dziewczyna, z którą zaprzyjaźniłam się podczas terapii. Nie możesz odpowiadać za życie i decyzje dorosłych ludzi. Jednak wtedy po tym zdarzeniu zastanawiałam się, co by było, gdybym wtedy z nim się nie pokłóciła, gdybym jednak tamtego dnia nigdzie nie pojechała, ale została w domu i go przypilnowała. Gdybym tylko wróciła do domu wcześniej. Wyrzucałam sobie. Z drugiej strony, jak można upilnować dorosłego człowieka? Nie da się wziąć odpowiedzialności za kogoś i opiekować się nim dwadzieścia cztery godziny na dobę, tłumaczyłam sobie. Jednak ból i poczucie winy było przygniatające. Rozpacz rozpaczą, a życie życiem. Musiałam pochować męża. Martwiłam się o pieniądze na pogrzeb. Andrzej nie miał żadnego ubezpieczenia. Koszty pochówku były nie na moją kieszeń. Jak zawiadomić Wieśkę, która mieszkała od dawna w Bonn? W domu nie miałam telefonu, a wiedziałam, że muszę jak najszybciej się z nią skontaktować. Czy możecie mnie panowie podwieźć na Narutowicza? Zapytałam milicjantów. Muszę zawiadomić kogoś z rodziny o śmierci męża. Oczywiście, niech pani wsiada.
Kiedy zabierali Andrzeja na sekcję zwłok, pojechałam razem z nim. Przy Narutowicza mieszkała znajoma, która miała telefon. Chciałam od niej zadzwonić do Wieśki. Poznałyśmy się, gdy pracowałam w kinie osiedlowym na Złotnie. Janka obsługiwała kasę. Drżącymi rękami zapukałam do jej drzwi. Otworzyła i pobladła na mój widok. Grażyna, złapała mnie za rękę. Co się stało? Cała się trzęsiesz. Andrzej nie żyje. Mój mąż, wydusiłam z siebie. Podciął sobie żyły. O Boże, siadaj, herbatę ci zrobię. Nie, pokręciła głową. Chciałam tylko zadzwonić do Wieśki, do szwagierki, do Niemiec. Dzwoń, rzuciła. No jasne, że dzwoń. Drżącymi ciągle rękami wykręcałam długi niemiecki numer. Wieśka? Na początku nie mogłam wymówić słowa, nerwy odebrały mi głos. Wieśka? Andrzej nie żyje. Popełnił samobójstwo. Żyły sobie podciął. Mówiłam jak nakręcona. Pogrzeb będzie w przyszłym tygodniu, chyba w, w czwartek. O dokładnym terminie jeszcze cię poinformuję. W słuchawce chwilę panowała cisza. Myślałam, że się rozłączyła. Na żaden pogrzeb nie przyjadę. Usłyszałam po chwili i aż mnie zatkało. Jak to? Dlaczego? Wykrztusiłam z siebie. Dlaczego? Znów przedłużające się milczenie. Bo tak, nie przyjadę. Ale Wieśka... Sama już nie wiedziałam, co powiedzieć. Przecież to twój brat. Poza tym ja nie mam go za co pochować. Żył bez ubezpieczenia, wiedziałaś o tym, a jeśli nie, to teraz już wiesz. Byłam wzburzona. Nic na to nie poradzę, usłyszałam. Nie przyjadę i koniec. Nie wiedziałam, co o tym myśleć i skąd wziąć pieniądze na pogrzeb. Nie miałam od kogo pożyczyć takiej sumy. Przyszła mi do głowy tylko jedna osoba, Bronia, sąsiadka. Od razu do niej poszłam. Formalności trzeba było załatwiać natychmiast. Broniu, zaczęłam zapłakana, muszę pochować Andrzeja i nie mam za co. Może później Wieśka mi odda, ale tego nie wiem na pewno, bo powiedziała, że nie przyjedzie na pogrzeb. Nie wybiera się na pogrzeb brata? W głosie Broni usłyszałam zdziwienie i naganę. Jak to możliwe? Nie wiem, westchnęłam. Co mogę zrobić? Zlitowała się nade mną i pożyczyła mi pieniądze. Nie wiedziałam, jak jej dziękować. Gdyby Andrzej przepracował przynajmniej pięć lat, koszta pogrzebu pokryłby ZUS, a tak nigdzie nie mogłam się upominać. Nikogo nie obchodziło, za co go pochowam.
Wróciłam do domu i niemal do świtu szorowałam podłogi. Nie mogła zostać nawet kropla krwi. To wszystko sen, powtarzałam, dodając sobie otuchy. Mdlałam ze zmęczenia, ale nie mogłam przestać. Kiedy nazajutrz chłopcy wrócili do domu, wszystko już było posprzątane, a pokrwawione ubrania i szmaty, którymi szorowałam podłogę, spalone. Paliłam je w nocy w ogrodzie, szmata po szmacie, żeby nie zostawić żadnych śladów. To był horror, straszny koszmar senny, ale znacznie gorszy, bo prawdziwy. Wszystko przecież działo się naprawdę. Ostatecznie Wieśka przyjechała na pogrzeb. Pojawiła się na Płatowcowej nagle i bez uprzedzenia. Odetchnęłam z ulgą, bo miałam nadzieję, że przynajmniej wszystkie formalne sprawy będą załatwione. Od razu zarządziła, że Andrzej powinien w trumnie być ubrany w ciemny garnitur. Nie, jasny, będzie lepszy. Postawiłam się. Młodo umarł, to nie stary człowiek. Ciemny, bardziej elegancki, oznajmiła szwagierka i zaczęła przeszukiwać szafę. Boże, jakie to miało znaczenie, skoro i tak już nie żył. Pokłóciłyśmy się wtedy o to. Niby głupoty bez znaczenia, jednak to przecież ja, jego żona, miałam prawo wyboru ubrania do trumny. Kochająca siostrunia jednak nie została na pogrzebie, wyjechała dzień przed. Do domu wpadła tylko na chwilę, kiedy robiliśmy pożegnanie. W pewnym momencie wstała, pożegnała się i ruszyła do wyjścia. Poczekaj! Zatrzymała ją Marysia, kuzynka męża, która przyjechała na pogrzeb z Piotrkowa Trybunalskiego. Była sędzią w sądzie wojewódzkim. A kto za to zapłaci? Przecież ta dziewczyna, wskazała na mnie głową, jest bez pieniędzy. Chyba rozumiesz, w jakiej jest sytuacji. Wieśka westchnęła, sięgnęła do torebki i wyjęła plik banknotów. Ile? Spytała. No ile ten pogrzeb kosztował? Nie pamiętam już tej kwoty. Wzięłam od niej pieniądze, ciesząc się, że mogę zwrócić dług. Byłam wdzięczna Marysi, że pomogła mi wydobyć je od mojej szwagierki. Dzień przed pogrzebem do domu na Płatowcowej przyjechał Michał. Miał wówczas czternaście lat. Kilka dni wcześniej, kiedy przyszedł do domu z Andrzejem i kuratorem, widziałam go tylko przez chwilę. Byli zamknięci w pokoju, a potem misio szybko zniknął. Teraz mogłam przyjrzeć mu się uważnie. Uderzyło mnie jego podobieństwo do Andrzeja. Aż mi serce ścisnęło się na ten widok. Misiu! Podeszłam do niego, chciałam go przytulić, ale stał sztywny. Pewnie sam nie wiedział, jak ma się zachować. Misiu, Obydwoje byliśmy w beznadziejnej sytuacji. On stracił ojca, ja męża. Oboje wiele lat temu straciliśmy samych siebie. Staliśmy obok jak dwoje ludzi, którzy nie wiedzą, co dalej, bo coś tak trudnego przydarzyło im się po raz pierwszy. Michała przywiózł do mnie Nowakowski. Wieśka ich zawiadomiła i zorganizowała przyjazd. Na górę wszedł tylko Michał, jego opiekun czekał na dole w samochodzie. Staliśmy razem w pokoju. Sytuacja była napięta. Nagle odezwała się Wieśka. Grażyna, nie oddawaj dziecka. Niech Michał już zostanie z tobą, z wami. I ty to mówisz? Zdenerwowałam się tak, że zrobiło mi się ciemno przed oczami. Teraz, kiedy doprowadziłaś do tego, że zaocznie odebrano mi władzę rodzicielską i do dziś o niczym nie mogę decydować? No ja też nie mogę, powiedziała obrażona. Nie mam prawa, bo jestem obywatelem niemieckim. No i co z tego, że niemieckim, prychnęłam. Jakie to ma znaczenie? Kiedyś, gdy jeszcze nie byłaś, jak mówisz, obywatelem niemieckim, <laughs> razem ze swoją matką zrobiłyście wszystko, żeby rozdzielić mnie z synem. Wyrządziłyście i mnie, i jemu potworną krzywdę. Czyż nie tak? Stała patrząc tępo, jakby w ogóle nie rozumiała, o co mi chodziło. A może tylko udawała. I to ona, osoba, która pracowała z dziećmi, z ich kruchą psychiką i emocjami. Nie miałam siły na rozmowę z nabzdyczoną szwagierką. Obok stało moje dziecko. Teraz po raz kolejny ważyły się jego losy. Chcesz wracać do Nowakowskich? Zapytała Michała. Nie, ale nie chcę tu mieszkać, powiedział. Tu, w tym domu. Rozumiem, odparłam. Coś wymyślimy. Wcale mu się nie dziwiłam. Przeżył w tym mieszkaniu wiele okropnych chwil. Po wielu latach dowiedziałam się, że teściowa biła go pokrzywami. O innych okropnościach do dziś mi nie powiedział. Co zatem robić? Gorączkowo poszukiwałam rozwiązania. Przyszła mi na myśl ciocia Marysia, najstarsza siostra mamy. Mieszkała sama. Ciocia była solidna i odpowiedzialna. Można jej było zaufać. Dobry, mądry człowiek. Była wtedy z nami i mogłam sprawę załatwić od ręki. Ciociu, weźmiesz Michałka? Spytałam z nadzieją. Proszę, niech dziecko już nie idzie do obcych. Wezmę, Grażynko, powiedziała. No pewnie, że wezmę, potwierdziła. A, dogadamy się jakoś, zwróciła się do misia, a on pokiwał głową. No pewnie, ciociu.
Na te słowa wszedł Nowakowski. Chciał już jechać, poganiał Michała. Chodź już, Michał, czas wracać. Nigdzie nie idę, mruknął Michał. W tym momencie stanęłam między nimi. Nie oddam dziecka! Postawiłam mu się hardo. Za nic w świecie nie oddam. To ja wzywam milicję, oznajmił. Zobaczymy, kto wygra. Dla mnie to nie była gra, to było życie. Moje i mojego syna, które już raz przegraliśmy. Niech pan wzywa kogo chce, nie boję się. Byłam zdesperowana, zrozpaczona, a zarazem pewna swego. Właśnie zmarł mi mąż, a teraz chciano mi po raz drugi odebrać dziecko. Nawet brygadę antyterrorystyczną niech pan wzywa. To nic nie pomoże, bo dziecka już nie oddam. Milicja przyjechała po dziesięciu minutach. Dwóch milicjantów weszło do pokoju, uważnie lustrując wszystkich obecnych. Dostaliśmy wezwanie, że ktoś tu przetrzymuje małoletniego. To nieprawda, to mój syn, zwróciłam się do nich. A tamten, wskazałam na Nowakowskiego, to dla niego obcy człowiek. To raczej on przetrzymuje moje dziecko. Nie czekając na ich odpowiedź, chwyciłam siekierę, stanęłam przed Michałem, gotowa walczyć. Policjanci zmieszali się. Rodzina ubrana na czarno, zaraz pogrzeb, a tu kobieta z siekierą. Pani Wiśniewska? Zaczęli ugodowo. Ten pan mówi, że pani nie ma praw rodzicielskich do syna. Proszę więc ustąpić. Ani myślę, krzyknęłam. Nie oddam dziecka i koniec. Zobaczyli moją determinację. Pani Wiśniewska, proszę nie robić problemów, odezwali się tonem proszącym. Inaczej będziemy musieli przystąpić do czynności. To przystępujcie, odparłam hardo. Nie wiem skąd nagle znalazłam w sobie taką siłę. Czułam, że tak powinnam, że to jest właściwe. Nikogo nie skrzywdziłam, wręcz przeciwnie. Jako matka miałam święte prawo, a nawet obowiązek walczyć o dziecko. Zwłaszcza, że Michał nie chciał już zostać u tamtych ludzi. Milicjanci patrzyli chwilę na nas, na siebie, mruczeli coś pod nosem. Wyraźnie nie wiedzieli, jak się mieli zachować. No, to do widzenia. Machnęli ręką i poszli. Za nimi pognał wściekły Nowakowski. Odgrażał się, że zrobi z tym porządek, że to niezgodne z prawem, bo to on jest prawowitym opiekunem dziecka. Ich głosy cichły w oddali. Spojrzałam Michałowi w oczy. Pójdziesz do cioci, synku. Do cioci Marysi. A później zobaczymy. Przytaknął. Wieśka przysłuchiwała się całemu zajściu bez jednego słowa.
Będę mu wysyłała paczki, oznajmiła w końcu. I będę łożyła na niego. Nie odezwałam się więcej do niej. Wszystko, cokolwiek mogłam wtedy powiedzieć, byłoby niczym. Nie miałam słów, którymi mogłabym wyrazić żal do niej. Michał zamieszkał u Marysi. Wieśka rzeczywiście wysyłała pieniądze. Kiedy później spóźniała się z przekazem, czasem Marysia dzwoniła do mnie, a ja przywoziłam jej gotówkę na utrzymanie Michała. Nadal pracowałam na Nowym Złotnie, w kinie osiedlowym. Sprzątałam, obsługiwałam kasę, wpuszczałam ludzi na seanse. Michał mnie odwiedzał. Dawałam mu pracownicze bilety, żeby obejrzał sobie jakiś film. Bywał sam, czasem z ciocią. Lubili się. Wiem, że chodzili razem i do teatru, i do opery. Byłam dumna z Michała, bo dobrze się uczył, szczególnie z przedmiotów ścisłych. <laughs> Z matematyki był świetny. Nie to, co ja. Zdawało mi się wtedy, że nasze relacje nieco się ociepliły, choć wiedziałam, że cały czas chował do mnie uraz. Nosił żal za trudne dzieciństwo. Czułam też, że nie istnieje między nami głęboka bliskość. Czy można się było temu dziwić? Cieszyłam się, że chociaż do kina do mnie przychodził. Wtedy mogliśmy trochę porozmawiać. Czułam ulgę, wiedząc, co się działo w jego życiu, przynajmniej do pewnego stopnia. Na pewno wszystkiego mi nie mówił. W końcu jednak zamknęli kino, bo stało się nieopłacalne. Przeszłam do Wisły, potem do Gdyni. No, zwłaszcza to drugie było kiepskim miejscem, odrapane, zapuszczone. Odwiedzali je narkomani, bo mogli kupić jeden bilet i przesiadywać przez cały dzień. Ach, nie wybrzydzałam. Jakoś musiałam zarabiać na życie, choć traciłam dużo czasu na dojazdy. Śmierć Andrzeja sprawiła, że stałam się słabsza. Teoretycznie powinnam nabrać sił, skoro on mnie już nie obciążał. A jednak się poddałam. Nic mi się nie układało. Dzieci niczego po ojcu nie otrzymały. Żadnej renty. Musiałam harować, żeby utrzymać siebie i chłopców, tak jak wcześniej. Cała odpowiedzialność za wychowanie dzieci spoczywała na mnie. Nie było mi łatwo samotnie wychowywać chłopców. Zamknęłam się w domu, zaczęłam popijać. Wcześniej tego nie robiłam, a przynajmniej nie w takim stopniu. Śmierć męża mnie przybiła. Na stypie po jego pogrzebie, gdzie przyszło tylko kilka osób, ciocia Marysia cały czas mnie pilnowała, żebym się nie upiła do nieprzytomności, nie łyknęła tabletek, nie zrobiła sobie krzywdy. <laughs> Chłopcy mieli teraz tylko mnie.